Jak powinno wyglądać szybkie, automatyczne rozliczenie wielu kierowców w programie EwiSystem? Wchodzimy w kierowców. Kierowcy już mają wpisane umowy, mają stawki na tych umowach, mają również oczekiwane netto. Idziemy do delegacji. Tryb obsługi grupowy. Zaznaczamy wszystkich kierowców. Wybieramy miesiąc, który nas interesuje. W tym momencie to będzie wrzesień. Tworzymy delegację dla każdego kierowcy. Zapisujemy. Idziemy do ewidencji. Znów tryb obsługi grupowy. Moduł płacowy. Przeliczamy wszystkich kierowców. Każdy kierowca ma wypełnione oczekiwane netto. U jednego z tych kierowców pojawiła się delegacja krajowa, czyli ta kwota jest dla niego do wypłaty. Jeżeli klikniemy w tą strzałkę, nasze oczekiwane netto zmniejszy się do tego, aby dalej było to 9000. Akceptujemy prognozę naszej nagrody. Przeliczamy jeszcze raz ewidencję. Ostatnim elementem jest wydrukowanie raportów. W tym celu idziemy do wydruków. Mamy raporty ulubione. Zaznaczamy wszystkie raporty, które chcemy wydrukować i drukujemy je do osobnych plików. EwiSystem w tym momencie stworzy dla każdego z kierowcy, dla każdego miesiąca osobny folder. W tym folderze będą wszystkie raporty, które nas interesują. Możemy to spakować i wysłać do księgowej.
No, jeżeli by
W ten sposób to wygląda. Jest rok. Mamy każdego kierowcę osobno i każdy miesiąc również jest osobno. W jednym pliku wszystkie raporty. I to jest koniec rozliczenia kierowców. Tak to powinno wyglądać. W taki sposób powinno się to odbywać. Szybko, automatycznie, bez zbędnych działań. Jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób ustawić EwiSystem, aby korzystać z automatycznych funkcji, skontaktuj się z nami, porozmawiaj z naszym konsultantem. Pomożemy ustawić program, a jeżeli jeszcze nie masz EwiSystem, obok jest formularz. Po wypełnieniu otrzymasz 14-dniową bezpłatną wersję EwiSystem do wypróbowania wraz z opieką naszych konsultantów, naszego serwisu, aby można było sprawdzić wszystkie funkcje EwiSystem.